Siemanko. Następny kolejny filmik z serii Just Cause 2. Zaczynamy. Więc no tutaj zaznaczę na mapie misję, co i jak. No sam nie dojadę. Pocinamy. Ekstra motorówka. Zajebiaszcza wręcz. Pocinamy. Trochę nam zejdzie 7 km, ale co tam. Zobaczmy dobry monter. W sumie to po co mam wciskać W? Jak sobie mogę, po prostu sama sobie jedzie, nie? Więc po co mam się męczyć. Grafika boska. Wcześniej wspominałem, ale teraz też muszę powiedzieć, że masakra. Naprawdę aż ta gra potrafi wkręcić, nie? No dobra, już mnie gonię pałkarze, ale ja tam rozpierdolę ich i wszystko, nie?
Government troops today reported that they successfully hunted down and defeated a cell of the White Tiger Gang, who allegedly were hiding deep in the Lautan Lama Desert.
Przepraszam za przekleństwo. Jeżeli to kogoś zraża, to was współczucia.
President Panay commended his men on the success and stated that he himself would like the honor of peeling the skin off the skull of the White Tiger leader when caught.
Popylamy, o już 3 km. Wsiadamy i dalej dyla. Mnie takie coś denerwuje właśnie, bo kurde, masakra długie mapki i aż się nie chce po prostu czasami tyle jechać, nie? Wam pokażę otoczenie, jak wygląda. Superancko. Masakra, nie? Chmury jak normalnie, jakbym wyjrzał przez okno, to identyczne, nie? Po prostu bym się ogarnął, czy ja jestem w domu, czy ja jestem w grze, czy na żywo, nie? Na masakra, nie? Tak, firma Eidos dopracowała Just Cause'a.
Reports of random raids on tourists are not true, according to the Panau Office of Internal Prosperity.
Także chociażbym wspomniał o jedynce, jedynka też jest dobra.
The missing government officials from last week still remain missing and are likely to continue
Znaczy dla mnie była, nie, też grałem. Kiedyś miałem słabszego PC, to i na słabszym też mi chodziło, więc...
to be missing.
A nie to co na maksa, nie?
But the citizens of Panau are cautioned not to be alarmed at all.
Wymagania, to już jest coś. Wracamy do realia, do gry.
The rumors of chaos in the streets are exaggerated.
Jak widać, jeszcze płynę. Dobry monter, zobaczcie. I bum. A spadochronie. No jeszcze gdzieś tam poleciało, wbiło się w wodę. Ale co tam. Popylamy dalej. Dobra. Unik, to znaczy taki przewrót w przód, bym powiedział. Jeszcze 500 metrów. Niestety 500 metrów. Będzie rzeźnia, póki ja to dojdę. Spadochronik, zobaczmy. Ile tam było? Może niecałe ponad 3 metry. Nic mu się nie stało. Hardcore, nie? Jednym słowem. Jeszcze popylamy do punktu docelowego. Niestety.
Mam nadzieję, że... No, już jestem. Ciekawe, co będę musiał zrobić. Mam nadzieję, że coś prostego, bo strasznie ta gra jest trudna, sterowanie jest takie dupowate, że nie ogarniam wprost tego, nie? Ale dajemy radę, nie? No trzeba, no niestety. Po to tą grę stworzyli, aby coś pokazywała. Dobra, filmik przerywamy. Oczywiście nie, ta gra nie jest do pokazywania filmików, tylko żeby pokazać, jak gra wygląda, więc zaczynamy.
The traitor scum is at the airport.
Kurde, nie wiem, czy pan chyba pewnie coś o samolocie pisał w powietrzu. Dobra, wtaczamy do samochodu i popylamy. Find the traitor, czyli muszę znaleźć helikopter.
He is trying to escape in a helicopter. Quickly, my friend, get yourself airborne and blow him out of the skies before he gets away.
Ja podjeżdżam. Linka, siedzimy. Pewnie będzie jakieś starcie z kurwiszonem. Wciskamy klawisze odpowiednie. I patrzcie, gościu sobie leci na banie.
Don't take no passengers.
Ekstra. Dobra, tak.
You have purged the sickness, my friend.
Zobaczmy, jak sobie jedzie. Zobaczcie, zobaczcie otoczenie, no.
I thank you.
Palce i o, tutaj możemy sobie tak zwany stunt. Sobie lecimy. Po prostu, no nie wiem, no palce lizać, no. Gra spełnia oczekiwania wszystkich gamerów, tak bym powiedział, nie?
We are sending a bird over.
Dobra, lecę, no dobra.
We'll take care of this.
Polatam sobie, no co? <laughs> O, zobaczmy, ja wam pokażę dobry monter. No dawaj, no dawaj. Chuj tam jest deka, ale chyba nie zlecę, nie? Chyba linka nie jest taka bardzo cienka, nie do wytrzymania. A patrzcie. Normalnie jak Spider-Man, nie? Może się wychylać. Co wam zademonstruję, o. Nie no, gierka jest zarąbista po prostu, nie? Ło! O, no prawie, no prawie. I by z prochu powstałeś, w proch się obrócisz, jednym słowem bym to ujął wtedy. Dobra, to leci mnie. Pum, siedzimy. Tutaj coś zebrałem. Mam nadzieję. I patrzcie. No i bum, nie?
You found a case of goodness.
Helikopterku. Tylko szczątki.
<laughs> Excellent work, Scorpio.
Niestety, no takie życie, no. Srać na samolot. Tutaj słyszę, coś leci, ale co to nie wiem. Gówno widzę, jednym słowem. Dobra, w dupie to bam, idę się przelecieć. A widzę, samolot tam stoi. I znów na Supermana. <laughs> Dobry ziomek. Rico. Pylamy. Samolotu.
Kurde, ale zawiewa. Nie mogę wylądować nawet. Dobra, dawaj. Kurde. Ciężko jest, strasznie ciężko jest tutaj latać spadochronem, wam powiem. Ale jakoś daliśmy radę, nie? No to lecim na Szczecin. Popylamy. Dobra, strasznie ciężko się tutaj lata. O Boż. Dawaj. O kurde. Wow. No już myślałem, że będzie po mnie, nie? No naprawdę. Bliskim, dosłownym słowa tego znaczenia. Zdążę, tak, zdążę. Było piękne.
Hostile spotted. Attack, attack!
No, gdyby nie ta linka, to gra to by była naprawdę dupowata, wam powiem. A zobaczmy, jaki monter. Biorę sobie w powietrzu gościa, nara. No i sobie lecimy, nie? Naprawdę. Gierka palce lizać. Oczywiście poszukiwania policji zmalały, więc mogę sobie trochę polatać. No jaki monter, patrzcie. Siedzę sobie na samolocie, jak gdyby nigdy nic nie. On sobie leci. No zaraz się rozbije, ale... No. Ale jakoś się udało, bo się nie rozbiłem. Dosłownie wam powiem, że ta gra to jest... No i fajna jest. I nawet... Tylko dupowato zrobili taką dużą mapę. No, normalnie jak dwie mapy w GTA 4, więc... Trochę tutaj jest otoczenie też. W sumie gra w ogóle spełnia oczekiwania graczy, tak jak wcześniej powiedziałem, więc nic do zarzucenia. Zero bugów jeszcze nie wykryłem. Czy bugów, błędów takich nie. Czy nie wiem, że na przykład wystaje mu ręka z głowy lub takie inne opcje, nie? Czepiaj się, kurde! Jest, dobra. Ło! Ale farcik. Jakoś się udało, stoję sobie na wieżowcu teraz. Super pięknie. Nic do zarzucenia. Sobie siedzę. No i w sumie będzie na tyle. Do usłyszenia. MrBoruch.